Cześć moi mili, witam serdecznie w zapowiedzi kolejnego giveawaya, tym razem pod koniec miesiąca września. Dokładnie 29 o godzinie 22. A to na prośbę ludzi, którzy nie zdążyli na poprzedni giveaway na godzinę 20. Czyli o tej 22 będziemy losowali to, co Was chyba najbardziej interesuje, czyli dwa Battle Passy do gry World of Tanks Blitz. Z zeszłego miesiąca było duże zainteresowanie, więc ponawiamy to we wrześniu i zobaczymy, co będzie dalej. Co trzeba zrobić, żeby je zdobyć? Proste trzy wymagania trzeba spełnić. Pierwsze to oczywiście być subskrybentem tego kanału. Drugie oczywiście być w dniu losowania o tej 22. No i trzecie, trzeba posiadać minimum 100 gambli, bo tyle będzie kosztował jeden los do losowania. Dwa losowania się odbędą, a więc trzymam za Was kciuki, trzymajcie się, cześć.